Nie zatrzymuj tego filmu challenge, a więc zaczynamy za 3, 2, 1. A więc mam dla ciebie wyzwanie, spróbuj zatrzymać ten film, kiedy licznik pokaże liczbę 3. Dalej nie zatrzymałeś? No dobra, to teraz założę się, że nie zdążysz zostawić suba i lajka w 3 sekundy, nie zatrzymując tego filmu. Udało ci się. No dobra, to teraz kolejne utrudnienie. Popatrz, mam pyszne ciastko, kliknij w nie, jeśli chcesz je wziąć. Dalej nie zatrzymałeś? No dobra, to teraz ostatnia szansa. Założę się, że nie dasz rady wejść w mój kanał i zostawić dzwonka przy subskrypcji, nie klikając pauzy. Jeśli ci się to uda, to wygrałeś ten challenge.